No i tak tutaj to wygląda właśnie. Przejazd tutaj wyremontowany razem z rondem nowym budowanym. No ale jeszcze znak jest, że są roboty, trwają. Także tak to tu wygląda. Ale jest tablica, że informacyjna, że to jest Kraków Tarnów do centrum nad drogą dziewięćdziesiąt cztery i, i że Zawa Ujście Solne i Kraków Rzeszów autostrada, że płatna, jak napisali. I tak tutaj to wygląda. Z tej strony chodnika nie ma, tylko jest rów. Gdzie tak tutaj o, przejazd jest oznakowany, że stop i krzyż Andrzeja. Samochody ładnie w kółko jadą. Łyżka jakaś zostawiona, jakby komuś potrzeba. I tutaj też te, te jakieś resztki materiałów zostały. I kibelek, to i tojek. I ekrany ponakładane wszędzie. I tu też łyżka jakaś została też jeszcze po robotach tych budowlanych. Tu jakieś takie metalowe te pół, pół rury. I chodnik ładnie tutaj, a tutaj na, na środku takie blachy, takie zardzewiałe specjalnie. I na nich jest napisane, że to powiat bocheński, skarbnica możliwości, że taka jest tutaj. No i to różne takie, to jakieś kopalnia i kościół i inne tam budowle. A i tutaj jest firma, która tutaj to sponsorowała te wyroby hutnicze. Tą blachę taką w koło, jakaś taka. No i tu taki wjazd jakiś jest do tego. Niby coś tutaj jest, nie wiadomo do czego to. Taki jakiś awaryjny wjazd, czy postój dla policji, czy co. I to wszystko taką tą wysypane jest.
O i trzy drzewa tutaj posadzone. I samochodzik koło jedzie. Korą wysypane, wszystko podświetlenie tam takie. Tutaj. Tak tutaj to, to wygląda właśnie. No i popatrzymy dalej. Traktorek jedzie z drewienkiem. Pogotowie gazowe też jedzie tu. Jedzie tu żaden nie jedzie, możemy przejść. I znak jest, że tutaj do Rzezawy się dojedzie tędy. I przejścia są wszystko ładnie oznakowane. Bo tu jest taka droga jeszcze specjalna do tych budynków, co są. No i tak tutaj to wszystko właśnie wygląda. To nowe rondo strasznie dużo kosztowało, ile milionów to jeszcze nie ujawnili. I taki tir jedzie. No, jadę. No to idę. Przejściem. Jak jest tu przejście zrobione. O! A tu jest jeszcze dziura zostawiona. I tutaj, że jest na Kraków. No i tu jest znak, że zakaz wyprzedzania osobowych samochodów. A dalej jest ze cztery metry wysokości. A przedtem nie było tutaj oznaczonej wysokości. No i jeszcze tutaj sprzęt został. Kopareczka. I tu jeszcze stara tablica z nazwami ulic. Zaplecze budowy całe tutaj. Zostało to wszystko tutaj. No i tablica informacyjna budowy jest.
I tak tutaj to wszystko wygląda właśnie. Z tej strony, że jest znak dla rowerów droga i dla pieszych, a tam, że jest znak, że informacyjny, że jest do Rzezawy, do Ujścia i do płatnej A cztery i do zielonej w lewo i przejazd tam jest sygnalizowany. I to by było na tyle z tego miejsca.